Hejka, z tej strony Ola i w tym filmie dowiesz się, jak zacząć z siłownią. Chciałabym wszystko tutaj powiedzieć krótko, zwięźle i na temat, bez zbędnego przedłużania, byście mieli po prostu wszystko na tacy w takiej pigułce. Zaczynamy od punktu pierwszego, czyli ogólne nastawienie, stres przed pierwszym pójściem na siłownię. Fajnie, że poczuliście, że chcecie iść na siłownię, chcecie w to brnąć, ale wiąże się z tym również stres i jest on, nie mówię, że oczywisty, ale normalny, ponieważ jest to coś nowego. Musicie to tak trochę wziąć jako takie wyjście ze strefy komfortu i musicie przemóc ten stres i tak naprawdę nic tak na niego nie poradzicie perfidnie, bezpośrednio, ale możecie sobie troszkę z tym pomóc. Pierwsza rzecz, myślę, że ludzie i opinia innych ludzi. Wiadomo, że na siłowni są inni ludzie. Nie wiem, czy to się Wam zdarzy tak, że przyjdziecie, by była pusta siłownia. Dużo ludzi ma stres z opinią, że inni będą na Ciebie patrzeć, czy się wyśmiewać, czy sądzić. Nie, to tak nie jest, nie martwcie się, że to się tak wydaje i się mówi. Ale na siłownię każdy przychodzi zrobić swój trening, każdy idzie z myślą o swoim treningu. Nikt nie idzie tam z myślą o tym, żeby patrzeć na innych ludzi i się wyśmiewać, czy tam oceniać innych treningi. Też idźcie tam z myślą o swoim treningu, tak samo jak inni. Z takich moich rad, jeśli chodzi jeszcze o takie to wyjście ze strefy komfortu, co może Wam pomóc, to na przykład pójście ze znajomym, z kolegą, z koleżanką, może ktoś już był kiedyś na siłowni i mógłby Wam w tym pomóc, czy to nawet ktoś z rodziców, no nie wiem, obojętnie, ale zawsze z kimś jest raźniej. Doradźcie się może wcześniej jeszcze jakiegoś znajomego, coś takiego, żeby Wam sprawiło, że będziecie bardziej pewni. Posłuchajcie swojej ulubionej muzyki i nastawcie się może troszkę bardziej pozytywnie, że to jest nowe doświadczenie, ale trzeba po prostu przez to przebrnąć. Pamiętajcie, że z czasem będzie coraz lepiej. Jeśli przezwyciężycie ten strach, to on będzie coraz, coraz mniejszy i za kolejnym treningiem będzie coraz lepiej i lżej. Jeśli jesteśmy przy tej pierwszej wizycie na siłowni, jak powinna wyglądać taka pierwsza wizyta? Co w ogóle wziąć, czyli torba na siłownię. Pamiętajcie o butach na zmianę. Fajnie, żeby miały płaską podeszwę. Tak samo strój, ubierzcie to, w czym Wam jest wygodnie, czy to dresy, czy to leginsy, top, koszulka, bluza. To, co tam uważacie tak naprawdę, żeby Wam było komfortowo. Samo, czy to lubicie się ubrać w takich kolorach, czy to może w takich. Tak, żeby było sportowo, wygodnie i dało się trenować. Pamiętajcie również o kłódce, jeśli na siłowni nie ma kluczyków. Zazwyczaj właśnie na sieciówkach są wymagane te kłódki, żeby zamknąć szafkę, a czasem na siłowniach można wykupić kłódkę, w sensie kupić, nie wykupić. Jest to mała rzecz, a ważna. Następnie słuchawki. Słuchawki też moim zdaniem są pomocne, jeśli chodzi o taki stres i żeby było komfortowo. Załóżcie słuchawki, puśćcie swoją ulubioną muzykę. Chociaż no na siłowni to chyba każdy ma słuchawki. Woda, czy to jakiś tam duży baniak, ja zawsze noszę, żeby mieć dużo tej wody, ponieważ no, w trakcie treningu dosyć dużo tego się pije, czy to wolicie jakiś tam izotonik, energetyk, cokolwiek, weźcie ze sobą picie. Niektóre siłownie także wymagają ręcznik, no ale to Zależy od siłowni. No i w sumie to tyle, później to takie drobiazgi. Moja rada, jeśli przyjdziecie pierwszy raz, czasem się pytają na siłowni, czy jesteś pierwszy raz, zależy, czy kupujesz kartę na przykład na Multisporta, przechodzisz, albo możecie poprosić kogoś z recepcji, żeby wam pokazał, co gdzie jest. Ja nawet się tak pytałam, gdy pierwszy raz byłam na siłowni innej, gdzie w ogóle mam się przebrać. Naprawdę zapytajcie, na pewno osoba na recepcji, czy to osoba, która tam pracuje, po prostu wam pomoże, albo nawet zapytać się o sprzęt, żeby wam pokazali, gdzie jest jaka strefa. Taki mój tip, najpierw możecie sobie wejść na jakąś bieżnię, rowerek, cokolwiek i tam pochodzić, poćwiczyć i się rozejrzeć na siłownię, bo wiecie, moglibyście stać i po prostu sobie patrzeć albo chodzić, ale bardziej komfortowe może być to, gdy będziecie coś robić, chodzić na tej bieżni lub cokolwiek. Tak bardziej bym ustaliła jako pierwszą wizytę na siłowni, nawet nie mówię, że trening, ale po prostu pierwsza wizyta na siłowni. Wydaje mi się, że na początku przygody ze siłownią bardziej korzysta się z maszyn. Z tymi maszynami możecie się oswoić, tam zawsze są też takie rysunki pokazane, jak się trenuje, co w ogóle robić na siłowni i jak trenować. Pierwsza kwestia, wyposażcie się w plan treningowy. To jest najłatwiejsze i najwygodniejsze rozwiązanie i moim zdaniem obowiązkowe, jeśli chcecie trenować siłowo, ponieważ dobry trener personalny dobierze Wam ćwiczenia idealnie pod Was, Wasze cele i w ogóle co chcecie osiągnąć. Tylko pamiętajcie też dobrze dobrać trenera. Jakbyście potrzebowali też takie plany, to ja również rozpisuję, także zapraszam. Napiszcie do mnie najlepiej na Instagramie albo na mailu, ale na Instagramie wydaje mi się, że szybciej tam Wam odpiszę. Bo tak naprawdę te cele i Wasze priorytety tutaj są najważniejsze, żebyście w ogóle robili te ćwiczenia, które Wam coś dadzą, to co chcecie osiągnąć. I tak jak powiedziałam wcześniej, na pewno na początku możecie bardziej sobie pokorzystać z maszyn, w ogóle zapoznać się, ale ten plan treningowy jest kluczowy, czy to w ogóle mieć trenera personalnego, który będzie tam z Tobą, zapisać się na treningi, czy to na parę treningów wstępnych, żeby po prostu Ci trener pokazał jakieś ćwiczenia, jak technika. Moim zdaniem jest to super opcja, żeby najpierw wziąć ze sobą trenera. Jak powinien wyglądać trening siłowy? Przychodzimy, przebieramy się, ogarniamy. Pierwszy punkt, rozgrzewka. Rozgrzewkę robimy zawsze. Fajnie najpierw sobie wejść na 5 minut na jakąś bieżnię, orbitrek, żeby podnieść tętno, a później robimy rozgrzewkę. Przed każdym treningiem rozgrzewka może wyglądać inaczej, w sensie chodzi mi o to, czy będziecie bardziej robić górę ciała, dół ciała, jakie partie w ogóle, czy to jakieś wasze, jak to się mówi, ale przez jakieś przebyte kontuzje ta rozgrzewka może wyglądać inaczej, czy to przez priorytety, czy to przez jakieś bóle, czy to przez jakieś problemy, które macie. Każda rozgrzewka może wyglądać inaczej i trzeba ją podpasować Personalnie. Ale rozgrzewka jest obowiązkowa i dopiero później sobie przechodzicie do treningu. Ja preferuję trening góra-dół, góra-dół, może być to całe ciało, może być to jeszcze inne kombinacje, ale dla początkujących wydaje mi się, że te dwie kombinacje byłyby do wyboru odpowiednie. Zazwyczaj zaczynam od tych cięższych ćwiczeń wielostawowych i później lecimy sobie z resztą ćwiczeń, później akcesoryjne ćwiczenia i tak dalej, i tak dalej, ale to też bym zahaczyła bardziej do planu. Okej, już chodzimy na tę siłownię, trenujemy. Podam Wam teraz takie moje rady, warto do tego dodać, tak mogę to ująć. Na przykład dieta. Jak powinna wyglądać Wasza dieta? Tutaj też zależy od Waszego celu. Czy Wy chcecie schudnąć, czy Wy chcecie zbudować tą masę mięśniową, czy Wy po prostu chcecie dobić do aktywności. Ale co, warto jeść wystarczającą ilość białka, około 2 gramy białka na 1 kg masy ciała i ograniczyć to przetworzone jedzenie, to wiadomo, czy to cukier i słodziki. I jeść pełnowartościowe i zbilansowane posiłki, odżywcze posiłki. Zależy też, czy liczycie kalorie, czy nie. Ważne, żeby też dieta była dla Was smaczna i odżywcza. No i to białko. Suplementacja. O suplementacji też się troszkę mówi i mam wrażenie, że dużo osób popełnia ten błąd, że za dużo bierze tych leków i suplementów. Nie jest to aż takie wymagane. Jedyne, co tutaj bym powiedziała, to kreatyna, ale osoby początkujące moim zdaniem nie muszą jakichkolwiek suplementów tam zaczynać i wciskać, tylko na spokojnie. Miałam chwilową przerwę, bo bateria mi się rozładowała, ale nieważne. Trzymaj się swojego planu, czy to progresuj, bo wtedy zauważysz największe efekty. Regularność, więc bądź później już regularny z trenowaniem. Regeneracja. Regeneracja jest bardzo ważna i może być kluczem do waszego celu. Naprawdę skupcie się też na tym, bo to się tak mówi, ale śpijcie czy to te 8 godzin. Odstępy między treningami ważne, żeby też były zachowane, żeby codziennie, dzień po dniu nie trenować nóg i robić ciężkich ćwiczeń. Jak czujecie, że macie mocne zakwasy, to lepiej nie trenujcie tej partii, tylko odczekajcie troszkę więcej czasu. Ta regeneracja jest bardzo ważna. Inne aktywności poza treningiem siłowym. Jeśli zaczynacie z siłownią, to też nie wejdźcie w to błędne koło, że tylko treningi siłowe. Spacery na świeżym powietrzu warto wdrożyć. Nie wiem, czy to lubicie bieganie, rower, no właśnie te spacery, to, co Wam odpowiada. Pamiętajcie także, że aż tak szybko nie zobaczycie wielkich efektów. Oczywiście na początku te efekty są bardziej zauważalne niż w późniejszym czasie. Nie kreujcie sobie takiego stricte celu. Chodzi mi bardziej o social media i o to, jak na przykład zobaczycie jakąś sylwetkę w social mediach i wy stwierdzicie, że Też chcę zacząć chodzić na siłownię, też chcę wziąć się za siebie, bo chcę wyglądać tak. Czasem możecie mieć takie wyobrażenie, a okaże się, że ta osoba trenuje już 5 lat, a wy chcecie osiągnąć to w parę miesięcy. Trzeba też troszkę bardziej realistycznie patrzeć pod tym kątem. I słuchajcie, najważniejsze, nie poddawaj się. Każdy zaczynał z siłownią i każdy miał ten pierwszy raz na siłowni, każdy pierwszy raz miał do czynienia z treningiem siłowym. Nie każdy również miał dostęp do internetu, żeby sobie czaić, co ćwiczyć, jak trenować. Niektórzy po prostu przyszli tam na surowo i nawet nie byli w ogóle przygotowani, także nie martwcie się. Wydaje mi się, że to jest wszystko takie bardzo, bardzo w pigułce, mam wrażenie. Udało mi się troszkę objąć tak nieszczegółowo, ale żeby każdy wiedział, co ma robić i będziecie czuć się bardziej komfortowo i świadomie. Możecie zadawać również mi pytanka, czy to tutaj, czy to na Instagramie. Ja postaram się Wam na wszystkie odpowiedzieć. Trzymam po prostu za Was kciuki, że dacie radę i przełamiecie ten stres i spodoba Wam się siłownia, jak i trening siłowy. Dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.